Siemano widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a raczej krótkim filmie. Dziś pokażę wam, jak napisać małego wiruska, który nie jest groźny w komputerze. Dobra, tworzymy nowy dokument tekstowy i teraz tak, wchodzimy w niego i piszemy s, t, a, t <coughs> i piszemy c, a, l, c, enter i, i piszemy trochę tych calc, nie wiem, jeżeli tak chcecie, jeżeli ktoś ma wytrzymały komputer, to może ich być dużo, ale ja nie po, jak ktoś ma słaby komputer, to nie wiem, dajcie to tego mało, za chwilę zobaczycie, co to będzie za wirus. Niektórzy mogą go znać, a niektórzy nie. To nie jest wcale groźny wirus. Dobra, u mnie wystarczy chyba jeszcze z... Czekaj. Yy, coś mi się tu powiedziało jeszcze. Z... Tyle, no dobra, dobra. Plik zapisz. Jako teraz klikamy. I teraz, nie wiem, <coughs> dajemy yy, subuj fabera kropka bat. Ważne, ważne, musi być rozszerzenie kropka bat, bo inaczej wam to nie zadziała. I jeszcze ważniejsze, wszystkie pliki musi być tak. Teraz klikamy zapisz. No i teraz z tego wychodzimy. Możemy ten dokument tekstowy sobie usunąć i opróżnić, jak tam chcecie. No i uwaga, to, to jest taki wirus, który jest trochę groźniejszy, ale to potem, znaczy może w następnym odcinku. No i uwaga, trzy, dwa, jeden. I patrzcie, co się teraz stanie. No jak widzicie, bardzo dużo kalkulatorów nam się odpaliły. Ja nie mogę, ja mam trochę wytrzymały komputer, ale już za chwilę nie będzie aż tak wystrzy... Patrzcie, co tu się dzieje. O kurde, o, patrzcie ile kalkulatorów, widzicie? I właśnie ile da, dacie calc, tyle, tyle właśnie wam to zrobi. Czyli ja dałem tyle, ile było, czyli jak widzicie. No i teraz usuwać, nie? Możecie komuś zrobić kawał na takim komputerze jego. No i tyle, patrzcie. Widzicie, ym, no jeszcze możecie sobie zrobić tak po tym, jak ktoś ma słaby komputer, żeby tyle mu się stało. Ja natomiast nie mam jakoś dużo, no i mam tylko, mój komputer tylko tyle przeżył. No ale jak kogoś dużo, no to proszę. No i teraz możecie ten skrypt usunąć. Przepraszam. <laughs> yy, dobra, to sobie teraz tak na szybko przyniosę. Yy, no trochę mi zlagowało po tamtym, no ale no. Czekajcie, to sobie przeniosę. Tu, tak. Tak i tak.
Oczywiście Botfera nigdy nie usunę, bo to jest wirus taki, ja, ja osobiście nie klikam, to jest Eula. Wiem, że to kontynuować wygląda, bo to polskimi znakami ten. No ale no, to jest taki też mały wirusek, a ja się z wami żegnam. Naura!